Cześć, dzień dobry.
Cześć!
Witamy się z Wami po naprawdę długiej przerwie. Tu Lisy w Edenie, Zosia i Kuba.
Tu lisy.
<laughs>
Cześć! Tulimy się z wami i tulimy się ze sobą również. Nie było nas tak długo, ponieważ życie płata figle i w zeszłym roku spłatało nam takiego figla, że musieliśmy obydwoje przejść poważne dość operacje serca. Moja była już nieco zaplanowana, ale Zosi kompletnie nie, co też spowodowało, że ten zeszły rok tak naprawdę upłynął nam w atmosferze rekonwalescencji, no zdrowotnych różnych sytuacji.
No siłą rzeczy nie donosiliśmy Wam na bieżąco, jak to wygląda. Skupialiśmy się na tym, żeby...
A właściwie brakiem sił rzeczy, bo nie mieliśmy na to siły.
Brakiem sił rzeczy, ale skupialiśmy się na tym, żeby móc wyjechać jak najszybciej, jak tylko lekarz da nam zielone światło. I lekarz dał nam zielone światło i mogliśmy ruszyć na Wyspy Kanaryjskie. Jeżeli śledzicie nasze shortsy, to pewnie już widzieliście co nieco, ale macie bardzo dużo pytań o kamper. Dlaczego my jeździmy takim kamperem, co z naszym starym kamperem?
Nasz stary kamper sprzedaliśmy w zeszłym roku, ponieważ po ostatniej wyprawie na Kretę okazało się, że jest za mały dla naszej trzyosobowej rodziny plus pies.
Bo jak się okazuje, to się rośnie zdrowo i ta przestrzeń robi się za ciasna.
Kto by się spodziewał, że rośnie? Tak, no generalnie jak w normalnym życiu, po prostu mieszkanie stało się nieco za małe, dom na kółkach stał się za mały i myśleliśmy, co dalej zrobić. I tutaj na pomoc przyszła nam firma W C C z Warszawy, Warszawskie Centrum Caravaningu, która zaproponowała po prostu takie testowanie paromiesięczne kampera, który stoi za nami, czyli alkowy.
My testujemy alkowę, a alkowa testuje nas, czy ta przestrzeń jest dla nas dobra, dla dwóch dorosłych osób i dziecka. Wszystko Wam pokażemy. Zapraszamy Was na Vantour. Warszawskie Centrum Caravaningu, poza tym, że dało nam samochód do testów, to jeszcze umożliwiło nam dostosowanie tego kampera do podróżowania na dziko, więc my nie musieliśmy zmieniać sposobu naszego podróżowania.
Właśnie. I to jest bardzo istotne, ponieważ w tym wanturze też pokażemy, co się zmieniło, jakie elementy tego kampera uległy zmianie, żeby właśnie mógł on w pełni na dziko funkcjonować i żebyśmy my w nim mogli funkcjonować. Dla ciekawych powiem, że również się i pokoik dziecięcy pojawił. To za chwilę Wam właśnie pokażemy.
I to taki naprawdę poważny pokój dziecięcy.
Trzy miesiące spędziliśmy na Kanarach w tym właśnie kamperze.
Chodźcie, chodźcie.
To jest kamper typu alkowa firmy L M C, zbudowany na bazie Fiata Ducato z silnikiem dwa i dwa. Kamper ma długość siedem metrów, co też powoduje, że z tyłu dostajemy całkiem pokaźny bagażnik, tak zwany garaż. Jeżeli chodzi o dodatki, o zmiany na zewnątrz, to tutaj mamy trzy razy po dwieście watów, czyli w sumie mamy sześćset watów na dachu, a także, i to jest bardzo istotne moim zdaniem, dodaliśmy gazbank, czyli butlę, którą możemy sobie ładować na stacjach, tak jak samochody napędzane gazem L P G. I mamy tutaj oczywiście wyjście na zewnątrz, czyli możemy się podpiąć do tego dystrybutora, naładować sobie taką butlę i nikt się o nic nie pyta. Zanim jeszcze wejdziemy do środka, to chciałem Wam pokazać, że zadbaliśmy również o bezpieczeństwo postojowe, można by tak powiedzieć, czyli samochód ma zamontowane dodatkowe takie zabezpieczenia, które powodują, że tych drzwi nie da się tak łatwo otworzyć z zewnątrz. Nie tylko drzwi są tak zabezpieczone, ale również właśnie drzwi garażowe. To też powodowało, że czuliśmy się bezpieczniej, stając przede wszystkim w miastach, bo niestety miasta to są miejsca, gdzie jest najwięcej ewentualnych włamań.
Zapraszam. Po wejściu do kampera naszym oczom ukazuje się co? Szoferka. Ukazuje się, ponieważ tutaj nie ma ściany grodziowej, więc to jest jedna z tych takich podstawowych różnic między tym kamperem a tym, co mieliśmy poprzednio. Nad szoferką jest alkowa. Miejsce, gdzie spałem ja z Zosią, łóżko o wymiarach dwa metry na metr czterdzieści dla nas było naprawdę wystarczające. To łóżko można złożyć do góry, podnieść w każdym razie, co powoduje, że tutaj się robi więcej przestrzeni nad głową, więcej oddechu. Jak widzicie, myśmy sobie wykorzystali tą przestrzeń na przyczepienie mapy, mapy Kanarów, po których tutaj sobie oczywiście podróżowaliśmy. Ta przestrzeń, to podniesienie powoduje, że też obracany fotel pasażera nabiera sensu, ponieważ to jest wtedy taki fotel w salonie. Bardzo lubiłem tutaj sobie siedzieć, ponieważ mogłem obserwować cały kamper, obserwować Tosię, a nawet sobie obserwować widoki przez drzwi. Z tego fotela też widzę kolejne zabezpieczenie, które sprawiało, że czuliśmy się bezpiecznie na miejscówkach, mianowicie wewnętrzne zamki na drzwiach szoferki, które sobie na noc zamykaliśmy, one są nawet na kluczyk zamykane. I kolejne zabezpieczenie też stąd widzę, mianowicie trigaz, czyli czujnik gazów łzawiących, propanu, butanu i czadu. Z fotela kapitańskiego paroma krokami przechodzimy do salonu. Sercem tego salonu jest stół, a właściwie całym salonem jest stół i dwie kanapy. Ten stół można położyć i z tych kanap tworzy się kolejne łóżko i to się nam naprawdę bardzo przydawało. Po pierwsze, jak Tosia szła spać i chcieliśmy sobie tak trochę wieczorem pochillować, ale niekoniecznie się kłaść spać, to tutaj sobie właśnie to rozkładaliśmy i na przykład oglądaliśmy filmy. Odwiedziła nas również moja mama i dzięki temu, że tutaj miała łóżko, to każdy mógł spać u siebie. Pomieściliśmy się w cztery osoby, ale ogólnie to i sześć osób spokojnie też wejdzie. Nade mną znajduje się coś, czego nam w tamtym naszym vanie bardzo brakowało, czyli duże okno w dachu, które daje naprawdę przyjemne światło w ciągu dnia, a pode mną znajduje się kanapa, w której mieszczą się różne technikalia, na przykład akumulatory LiFePO cztery, trzysta amperogodzin spokojnie wystarczały nam w każdej możliwej sytuacji, nawet jeżeli padało, to energii mieliśmy w bród. Pod stołem, jeżeli chodzi również o dodatki, są gniazdka U S B. Myśmy je dodali, bo jak wiadomo, no większość urządzeń w tej chwili się ładuje na U S B. Oraz pod tamtą kanapą naprzeciwko mnie jest przetwornica dwieście trzydzieści woltów bez potrzeby podpinania się pod jakiekolwiek zewnętrzne źródło prądu. Wiadomo, jak stajemy na dziko, takiego prądu na zewnątrz raczej nie ma. Reszta tej kanapy naprzeciwko mnie to jest po prostu schowek.
Tak jak wcześniej wspomniał Kuba, bagażnik jest całkiem duży, ale też szafki, szafeczki, schowki w tym kamperze są, żeby codzienne rzeczy móc przechowywać. A dodatkowo, proszę Państwa, nie wiem czy pamiętacie, ale w naszym poprzednim kamperwanie była naprawdę ogromna szafa i w tym kamperze również duża szafa jest, ponieważ na kilka miesięcy jak jedziemy, to musimy sporo ubrań zabrać. Tutaj szafę wyposażyliśmy w organizery, dzięki którym łatwiej utrzymać nam porządek. Kuchnia, serce każdego domu, tego również. Trzy rzeczy, które nam się sprawdziły w tej kuchni. Po pierwsze, zasłaniana kuchenka i zakrywany zlew. W momencie, kiedy nie pozmywaliśmy, a chcemy szybko gdzieś ruszyć, wszystko chowamy do zlewu, zakrywamy, nikt nawet nie zauważy, że mamy bałagan. Po drugie, lodówka. Naprawdę duża lodówka, dużo większa niż nasza poprzednia. No i przede wszystkim zamrażalnik. Możemy kupić sobie owoce morza, a później za kilka miesięcy zjeść je w Warszawie, prosto z nad oceanu. Przechowywanie garnków, naczyń, sprzętów kuchennych odbywa się tutaj bez problemu, bardzo dużo szafek i do tego one są bardzo głębokie.
I szuflada. Tego też nie mieliśmy w poprzednim kamperwanie. Sztućce tutaj się mieszczą, noże tutaj się mieszczą i wszystkie inne przydasie. Kto nie ma takiej szuflady w domu? No przyznać się, każdy ma, nie? Ale dołożyliśmy też dodatkowy blat do skrajania i gniazdko U S B. A jak już gotujemy przy otwartych drzwiach, to zobaczcie, mamy moskitierę, coś czego w tamtym kamperwanie nam naprawdę brakowało. Jesteśmy w lesie, komarów jest pełno, a u nas w środku ich brak. Łazienka połączona z toaletą, ale jednak toaleta kasetowa osobno, prysznic osobno. Do tego umywalka, czyli coś, czego nam naprawdę w tamtym kamperwanie brakowało. Dużo przestrzeni, dużo intymności. Na przykład Kuba może brać prysznic, a ja mogę się malować.
Pomiędzy łazienką, lodówką i szafą jest korytarz, który prowadzi do Królestwa Tosi, czyli do jej pokoju. Tak naprawdę to była sypialnia w tym kamperze, ale myśmy ją przerobili na pokój dziecięcy. Ta sypialnia znajduje się nad garażem, czyli nad bagażnikiem, do którego też jest dostęp z wnętrza kampera. To nam się bardzo tutaj przydawało, te drzwiczki przesuwane, to jest nasza spiżarka. O budowie pokoju Tosi nagraliśmy shorts, tutaj jest do niego link, klikajcie, oglądajcie. Pokój nam się naprawdę bardzo sprawdził i przyznam, że jako architekt jestem bardzo dumny z tego pomysłu. Dzięki niemu tak naprawdę Tosia miała swoją przestrzeń, my mieliśmy swoją przestrzeń i każdy się tutaj mógł poczuć jak w domu. Pokój składa się tak naprawdę z dwóch części. Pierwsza część to jest ta mniejsza, węższa, czyli jej łóżeczko, a trochę większa to jest po prostu bawialnia. Tutaj w tych szafkach jest niezliczona ilość zabawek, tutaj, tutaj, tam są pluszaki, ale jeżeli ktoś chciałby wrócić do stanu pierwotnego, to nie ma żadnego problemu, można to wszystko spokojnie wyjąć. To jest włożone w taki sposób, że nie ingerowaliśmy w konstrukcję tego kampera, w jego budowę. Można z powrotem włożyć tutaj materac i mieć pełnoprawną, dużą sypialnię, taką królewską sypialnię nawet.
Dużo osób mówiło nam, że jak się przerzucimy z kamperwana na kampera typu alkowa, to nasz styl podróżowania ulegnie zmianie, że już nie da się na dziko.
Skończy się van life, nie da rady.
Nie da się na dziko. Z innych powodów być może już niedługo na dziko się nie da, ale nie dlatego, że zmieniliśmy yy, tak, wóz.
Nie przez nas.
Ja naprawdę doceniam przestrzeń, którą tu mamy. To jest nieocenione, zwłaszcza przy dorastającym już dziecku.
Dorastający. <laughs> Już co będzie niedługo. Dużo osób też mówiło, że alkowę prowadzi się zupełnie inaczej, że dopiero zobaczę, jak to jest prowadzić tą alkowę, jak pojadę w drogę.
Zobaczyłeś?
No, zobaczyłem, no, zobaczyłem to, że przynajmniej w moim odczuciu nie ma aż takiej różnicy. Oczywiście, jak jest bardzo wietrzna pogoda, no to zaczyna trochę rzucać bardziej tym samochodem, bo ta powierzchnia jest większa, ale to były jednostkowe przypadki. Większej różnicy nie odczułem. Odczułem różnicę w spalaniu. Nie mówię o sobie, <laughs> tylko mówię o samochodzie, ponieważ tutaj spalanie wzrosło, wynosi około dwunastu litrów na sto kilometrów. Dużo mało. Moim zdaniem wcale nie tak źle. Samo prowadzenie jest dokładnie takie same, nawet jeżeli chodzi o długość, bo też o tym mówiono, że długi samochód, u, to nie da się parkować. Mamy kamerę cofania tutaj.
Nie widzę większego problemu. Trzeba być uważnym.
Długość nie ma znaczenia w takim razie.
Nie ma.
Ja z Tosią podróżujemy tutaj. Siedzi tutaj zwykle Tosia w swoim foteliku, bo Isofix na kanapie jest. Ja siedzę z nią, więc ja odczuwam tylko brak męża, bo ja zwykle jednak z tyłu teraz podróżuję, a wcześniej podróżowaliśmy wszyscy z przodu.
To prawda, rzeczywiście w tej sytuacji jest to zupełnie inne. Natomiast plusem jest brak tej ściany, bo możemy przynajmniej rozmawiać.
To chociaż ja bardziej jednak z Tosią rozmawiam.
No to prawda. <laughs> Wszystkie dokładne dane tego samochodu znajdziecie w opisie, także klikajcie.
I klikajcie też na nasz Instagram Foxes in Eden, bo dajemy na bieżąco znać, gdzie jesteśmy. Teraz na przykład Litwa, proszę Państwa.
Miłych wakacji życzymy wszystkim, no bo co by nie było, lato. Lato.
Lato.